Siema! To było złe przywitanie, już tego nie będę robił. Słuchajcie, to wideo będzie krótkie i, i, i tak naprawdę stricte organizacyjne. Dużo się wydarzyło przez ten weekend. Eee, I chciałem po prostu tak szybko kilka rzeczy zrobić, żebyście nie myśleli, że was zaprosiłem na kanał, tu się nic nie dzieje i tak dalej. Eee, po pierwsze, najważniejsze, chciałem wam wszystkim podziękować za to, że faktycznie po pierwsze uważnie oglądaliście mój filmik, bo nie zrobiłem tak chamsko, że tak powiem sobie reklamy, że wstawiłem to od razu na początek czy na koniec, co najczęściej ludzie sprawdzają. Tylko no, poszło w zasadzie tak mimochodem na środku filmiku i trzeba było tak naprawdę poświęcać uwagę, żeby to zauważyć, to zaproszenie i, i adres kanału, tak więc jestem pod wielkim wrażeniem. Jest mi niezmiernie miło i, i naprawdę bardzo Wam dziękuję i będę robił wszystko, żeby nie zawieść pokładanego we mnie zaufania. Druga rzecz, dziękuję za wszystkie zaproszenia, jakie dostałem, tak samo jak właśnie na pożegnalnym wideo w Grasz dwadzieścia cztery mówiłem, że zapraszam Was do wspólnych gier i tak dalej, żebyście pododawali mnie. Słuchajcie, po, pozwólcie, że skorzystam ze ściągawy, bo, bo nie mam aż tak dobrej pamięci. Na PlayStation trzydzieści trzy zaproszenia, na live, na live troszeczkę mniej, bo dwanaście, na Steamie osiemdziesiąt jeden. I dodatkowa rzecz właśnie Twitch. To jest całkiem ciekawe, bo praktycznie nie wydając żadnego wideo, jeszcze nie twitchując, już miałem osiemnaście tam Twitchy, teraz jest dziewiętnaście. Co jest, co jest też również bardzo, bardzo duże, bardzo zaskakujące. I, i naprawdę strasznie mnie to podbudowało. Nabrałem takiej pary, żeby, żeby dużo robić. I teraz chcę wam tylko powiedzieć, co się dzieje, bo faktycznie moglibyście się spodziewać dość szybko filmików. Słuchajcie, jakaś taka zbieżność losu, dosłownie godzinę przed e, publikacją mojego pożegnania na Grasz dwadzieścia cztery swajczył mi się cały komputer. Po prostu cały sprzęt padł. E, I między innymi dlatego też nagrywam tutaj na ziemniaku, tak? Bo wcześniej chciałem od razu kupić kamerkę i jechać z koksem, że tak powiem. No niestety musiałem e, kupić nowy sprzęt. On już jest tutaj e, ładnie ustawiony. Między innymi też dobra rzecz, bo na poprzednim sprzęcie po pierwsze nie pograłbym w takie super, super najnowsze tytuły, już powiedzmy coś pokroju tak Watch Dogsa. To już było takie nie do przejścia, tak? No teraz mam, no parę, jestem parę tysięcy do tyłu, ale przynajmniej będę w stanie odpalić jakieś tam najnowsze tytuły na, na, na kompie i, i to jest dobra rzecz. Druga rzecz to jest właśnie to, że ten sprzęt pozwala mi twitchować. Teraz no niestety jestem noobem, tak jak mówiłem, miałem strasznego kompa wcześniej, nie byłem w stanie twitchować, to nawet o tym nie myślałem i teraz się uczę, tak więc jeżeli ktoś z Was już, że tak powiem, obserwuje mnie na Twitchu, tak więc od razu z góry przepraszam za spam mailami, że Arkadikuss właśnie się aktywował na Twitch, czy jak to tam wygląda, bo po prostu kombinuję z ustawieniami, tak, żeby było dobrze, żeby było płynnie, żeby się nie cięło. Nie idzie mi to na razie, ale, ale obiecuję, że do końca tygodnia się wyrobię. I teraz właśnie jeszcze co do jakości nagrywania z ziemniaka, tak? Tak samo jak filmik pożegnalny. Teraz nagrywam filmik na, na komórce, tam Sony Xperia, jakiś tam, tam jakiś. Um, Chcę wypatroszyć bebechy z poprzedniego kompa, że tak powiem, to co się uratowało ze swajczenia. Eee, chcę to sprzedać i ewentualnie tam troszeczkę dołożyć kasy do kamery. Tam znalazłem model, tam Canon L osiemset dwadzieścia, coś tam i on nagrywa w takiej już konkretnej jakości. Nie jest to co prawda kamera idealna, w perfekcyjnej jakości, ale już z takim znośnym okiem, że tak powiem, tak więc no, mam nadzieję, że następny materiał, może ewentualnie drugi, nie będzie już po prostu no, wyglądał tak, jak teraz wygląda, tak? E, widzicie też jeszcze tak wszystko chałupniczo zrobione, będę się, postaram się zrobić jakieś takie konkretne tło, nie wiem, czy mi się uda, czy nie, to wiadomo, że to na szybkiego mówię, nie spodziewałem się aż tylu subów, nie spodziewałem się aż takiego zaufania z waszej strony, tak więc no teraz jestem na takim troszeczkę szalonym etapie organizowania wszystkiego, tak? I tutaj też mam takie pytanie, macham łapami, ja pamiętam, jak robiłem podsumowanie roku dwa tysiące trzynastego bodajże, to ktoś mi, ktoś mi zarzucił, że strasznie dyryguję. Mam nadzieję, że trochę mi się to udało opanować, ale to jeszcze trochę. No, zazwyczaj nie stawałem przed kamerą, powiedzmy, że to jest mój trzeci, czwarty, może piąty raz, kiedy faktycznie tak staję przed kamerą i mówię coś od siebie, znowu dużo myśli naraz. Z tym, że mam parę pomysłów. Widzicie tutaj jeszcze przy okazji do, do kompa sobie dokupiłem coś, co za mną chodziło, nie wiem, czy będzie dobrze widać na kamerze, to jest Pillars of Eternity. Um, gra, na której, do której się śliniłem przez no, dobre dwa miesiące, no od momentu premiery co najmniej. Widzicie, to jest właśnie to, że jeszcze nadrabiam tytułami, tak? Staram się odkupi-, e, kupywać tytuły, które, które chciałbym ograć. I teraz jest właśnie pytanie dla Was, czy Was na przykład by obchodziła jeszcze opinia jakiegoś tytułu starszego, tak? Bo starszych tytułów no to mam dużo, w sensie nie tak jak seria w to się grało, ale w sensie na przykład gra miała premierę pół roku temu, rok temu powiedzmy. Ja w nią jeszcze nie grałem, mam ją po prostu na półce, ale nie było czasu ani nic. Po prostu ogrywam ją sobie, robię materiał powiedzmy z moich wrażeń. Jeżeli coś takiego by Was interesowało, jak najbardziej piszcie w komentarzach pod spodem, bo coś się da zorganizować. I coś, co chcę jeszcze zrobić, nie wiem, czy to wypali, bo to też trzeba bardzo zorganizować. Eee, chcę zrobić coś taki a la dziennik, ale nie będziemy mówili o sytuacji politycznej w R P A, tylko po prostu o, będziemy omawiać newsy z branży gamingowej, tak? Coś się stało, obgadamy. Coś zapowiedzieli, obgadamy. Na pewno nie będę robił zapowiedzi jako takich, ewentualnie to będą kilkuzdaniowe, bo zwyczajnie nie ma czasu, żeby produkować tak bardzo. Raczej będę się skupiał na recenzjach, właśnie omawianiu jakichś tam sytuacji i tak dalej, chyba że coś tak bardzo mnie i Was zainteresuje, że będzie warto zrobić. Czasami będę robił jakieś takie materiały właśnie tak jak było na Graszu, jakieś top dziesięć, ale tego też nie zapowiadam bardzo często. Na razie przyjmijmy, że koncepcja kanału jest taka: newsy i wrażenia z gier, materiały i tak dalej. Dodatkowo jeszcze właśnie no, zapraszam Was na Twitcha, bo tam będę się pojawiał dość często, no jestem namiętnym graczem C S A, chociaż, to, chociaż to nie znaczy, że jakimś skillowym, pewnie będę się częściej wstydził niż cieszył, ale jakby co, tutaj w tej chwili pojawi się link dość prosty do odgadnięcia. Jeżeli ktoś się interesuje w ogóle twitchowaniem, obiecuję, że nie będę darł japy. Jeszcze raz mówię, to nie jest mój styl, no chyba że jakieś tam geście emocji, tak?
I słuchajcie, i to jest chyba wszystko, co chciałem na dzisiaj powiedzieć, żebyście nie myśleli właśnie, że, że nie wiem, że zaprosiłem was na kanał i nic się nie dzieje. Tak więc dzieje się, dużo się dzieje i myślę, że spokojnie gdzieś tak z końcem tygodnia będziemy mogli ruszać już spokojnie z, z materiałami, tak? Tak więc już teraz zapraszam i jeszcze raz wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, za to, że zasubowaliście, polubiliście, zaprosiliście i tak dalej. No, co cały czas wykracza poza granicę mojego umysłu. I cóż, do zobaczenia, życzę wam miłego tygodnia. Myślę, że pod koniec już coś pierwszego wyjdzie i może tutaj się już zdąży ogarnąć coś. Tak więc na razie, na razie, na razie.